No, luty się zrobił taki całkiem ciepły, czyli plus 10 stopni. Dopiero co był mróz, wszędzie lód, a tu nagle taka mini wiosna w środku zimy. No więc postanowiłem wyjechać sobie w takie miejscówki, gdzie spodziewałbym się teraz ryb. A więc miejscówy związane z wodą płynącą, ale nią nie będące, czyli jakieś kanały, jakieś tamy, spowolnienia, ujścia rzek. Mam takie rzeczy w okolicy, no więc dzisiaj robię sobie po prostu tour, objeżdżam te miejsca, żeby zobaczyć, co tam się dzieje. No bo teraz spodziewałbym się ryb, kurczę, plus 10 stopni, może za parę dni zacznie się wielkie żerowanie. A póki co mam ze sobą wędkę, ale to nie jest główny cel dzisiejszej wycieczki. Pierwsza z miejscówek, którą odwiedziłem, to kanał, którym wpływa woda do chłodzenia elektrociepłowni Siekierki. Tutaj zazwyczaj o tej porze roku, kiedy nie ma lodu, a śnieg właśnie stopniał, poziom jest dużo wyższy. No i wtedy siedzą wędkarze z przystawkami i z pławiczkami, dlatego że tu wchodzą fajne ryby. Ale dzisiaj jest cienko. Wisła jest niska i nie widzę nikogo. Pogoda niestety rozwija się bardzo dynamicznie. Jest silny wiatr, co chwila przechodzi deszcz, więc pewnie bym nie połowił. Ale w rekonesansie to nie przeszkadza, jest nawet całkiem nieźle. Właśnie to, że woda wpływa tutaj zamiast iść w drugą stronę, ma swoje znaczenie o tyle, że wykopuje tam po prostu dołek na końcu, tam jest najgłębiej. I gdyby nie to, że poziom jest taki niski, no to ja już bym zastanawiał się, czy nie wyciągnąć wędek z samochodu i właśnie w tamtym kącie lekko sobie zanęcić. Pamiętajcie, aby w takich przypadkach zawsze sprawdzić przepisy dotyczące danej wody bądź danej zapory. Dlatego, że na przykład PZW mówi o pewnej odległości łowienia od takich urządzeń. To jest druga część tak zwanego zimnego kanałku, czyli tego, którędy woda wpływa do elektrowni. I woda płynie właśnie w tamtą stronę, w stronę kominów. I to już trochę lepiej wygląda, bo tutaj poziom jest podniesiony, jest spokojniej, jeśli chodzi o wiatr. I nie wiem, czy właśnie nawet nie lepiej tu byłoby zarzucić wędkę. Ale idę sprawdzać dalej. Pierwsze, co mi się od razu rzuca w oczy, to nowy, piękny napis ostrzegający przed kąpielą. No ciekaw jestem, kto tutaj się kiedykolwiek miał zamiar kąpać.
Ciepły kanałek. Tyle wspomnień. Można powiedzieć, że ciepłych jak kanałek. Tutaj bywały takie lata, że w lutym nie można było znaleźć miejsca. To siedział wędkarz obok wędkarza, przystawka przy przystawce. A teraz nikogo. A przecież tutaj na tych brzegach padło tyle pięknych krąpi, płoci. No te krąpie to były jak bochenek chleba tutaj. Japońce. Piękne sumy. Nieraz bywało tak, że właśnie wieczorem jak siedzieli ludzie, to jeden miał branie takie, że ściągało kilka wędek i te zestawy szły wszystkie do Wisły. To właśnie tak na początku lutego. A teraz nic się nie dzieje. Trzeba dalej jechać, oglądać. To, co szumi za mną, to jest ujście jeziorki, które daje też fajne ryby wczesną wiosną, a może i zimą. I tutaj już mi się zaczyna podobać. Niewykluczone, że w najbliższych dniach właśnie przyjadę i spróbuję postawić sobie przystaweczkę z jakąś delikatną przynętą. Na początek oczywiście bardzo cienki zestaw. Na przyponie może nawet 0,08, 0,10, może będą płotki. A jak się okaże, że bobrują większe sztuki, no to to już w ogóle będzie baja. Idę popatrzeć z bliska. No pięknie, pięknie. Nie ukrywam, że jeszcze piękniej byłoby, gdyby ta woda była nieco wyższa, ale w górach cały czas topi się śnieg. Możliwe, że za 2-3 dni to właśnie będzie to. Tutaj potrafią wejść śliczne jazie, klenie, potrafi zakręcić się brzana. No nie mówię już o watachach płoci i krąpi, które tutaj są normalką. I jeszcze jednym argumentem przemawiającym za tym miejscem są pierwsi sprawdzacze. Tak, są już wędkarze i zaczynają tutaj, widzę, rozglądać się, chodzić. Mają wiaderka z zanętą, więc oni też będą wabić tę rybę. No i od razu będzie wiadomo, czy coś się tutaj dzieje. No, powiem szczerze, że tutaj na tym ujściu jeziorki już miałem ochotę wyciągnąć wędkę, ale jednak poświęcę ten czas na obejrzenie jeszcze jednej miejscówki. Na tej samej rzeczce, tylko nieco wyżej, przy takim spiętrzeniu tamą dla stawów. Tam powinno być całkiem fajnie. No, koniecznie muszę zobaczyć, co tam się dzieje właśnie o tej porze roku.
I to kolejne miejsce, w które przyjechałem, znowu jest związane z jakąś tamą, z piętrzeniem wody, hydrotechniką. No tak to wygląda o tej porze roku, że trzeba by szukać takich miejsc, gdzie ta rzeka trochę zwalnia. To jest tama na rzece Jeziorce, a rzeka Jeziorka jest dosyć żwawa. Ona w większości swojego biegu niesie wodę klasy górskiej, no czyli dosyć szybką, tutaj są pstrągi. Ale nad tą tamą zbudowaną dla spiętrzenia wody do stawów już można szukać spowolnień i jakichś takich fajnych zatoczek z międlącą wodą. Idę się przejść i właśnie popatrzeć na takie miejsca. Oho, nieomylny znak tego, że miejscówka jest dobra. Po prostu stoją podpórki. O, i proszę, od razu też nieomylny znak, że coś tu się działo. Pogryziony twisterek. <laughs> Ktoś zostawił. No, słuchajcie, może to być znak, ale nie musi. O, a ja bym sobie usiadł w takim miejscu. Tutaj woda znacznie zwalnia, bo jest osłonięta przez korzenie tego drzewa, a z drugiej strony jest to zewnętrzna zakrętu, więc widzę, że przez kilkanaście metrów ciągnie się taka fajna, spokojna rynna. Jeżeli o tej porze roku jakaś ryba ma się zatrzymać i sobie odpocząć, może coś przekąsić, to właśnie tutaj. Tu bym się spodziewał jazika, japońca, a stuprocentowo to płoci. Super. No ale to nie dzisiaj. Dzisiaj to był tylko spacer, rekonesans i powiem wam, że taka obecność nad wodą, nawet jak się nie ma ze sobą wędki, jest bardzo ważna. Bo ja już wiem, co się dzieje, w głowie układają mi się fajne plany na najbliższe dni, tylko że wszystko zależy od pogody. No więc zobaczymy. Cześć, widzimy się w następnych odcinkach.